No i więc pół dnia minęło. Nic się nie wydarzyło. Brań na razie zero. <clears throat> Trochę podnęciłem. Zaraz jeszcze troszkę podnęcę, zanim przyjedzie Adam. No i cierpliwie czekamy. Na tyczkę jakieś tam miałem skubnięcia na spławik, ale nic specjalnego. No trochę się wiaterek uspokoił. Wszystko to się... Tak, może pod wieczór coś się ruszy, słońce zaszło. Ale nie jest zimno wcale, ale z rana ma być zimno. W nocy pewnie. No. Już namiot dzisiaj rozłożyłem. Bo ostatnio trochę zmarzłem bez namiotu. No i czekamy no, na efekty. No, korzystając z okazji, że się nic nie wydarzyło i nic się nie dzieje, to więc tak, jak było obiecane, jedziemy z nowym kawałem. Znowu będzie o wędkarzach i o rybkach złotych. Złapał rybak złotą rybkę i złota rybka mówi: spełnię twoje trzy życzenia. Więc on mówi, to chciałbym, żeby na Bliskim Wschodzie, w Irakach, żeby wojny się pokończyły. A rybka mówi: rybaku, ja za mała jestem na spełnianie takich życzeń. Odbudowanie państw, yy, zmiana biegów historii. No co ty, mówi, ty wal drugie życzenie, bo to jest dla mnie nierealne. No więc on mówi, to ja chcę, żeby moja żona była ładniejsza. No to dawaj zdjęcie. On przynosi zdjęcie i mówi, o ni hula, dawaj plany Iraku. No i leszcze zaczynają wariować. Adam przyjechał, a ja złapałem dwa. I teraz Adam złapał naprawdę wielkiego. Ten to będzie ze dwa kilo, jak nie lepiej.
Idzie do wody.
Już odhaczony? Rzucaj. Dobra, możesz ten. Proszę, takie leszcze, to już chyba z dziesiąty. Wszystkie z kropkami tarłowymi.
A gdzie te kropki?
Trzy kilo, ważony był.
Gdzie te, gdzie te kropki? Gdzie te kropki?
Tutaj ma. Patrz.
Aha.
Ale te w nocy co łowiłem, to takie szorstkie jak, jak papier ścierny. Trzy kilowe leszcze takie, to dziesięć kilo to trzydzieści kilo ryby jest. No nie po to, żeśmy tu przyjechali, no ale, ale coś się dzieje, no. I co? Trzykilowy leszcz nawet nie pokazał brania normalnego, tylko pik i tyle. Dobra. Nurkuj z powrotem, trzyj się.
Odjazdy będą później.
Dobra, no i co? Czekamy dalej. Proszę, w samo południe Leszcz sześćdziesiąt centymetrów, trzy kilo. Kolejny. Rzadko w południe biorą, ale zdarzają się czasami. Piękna bestia. Naprawdę fajny leszcz, duży. Zaraz go wyhaczę. Proszę, jak dwie moje stopy co najmniej. Duży, duży jest. No. Także no co, od czasu do czasu coś się dzieje. Mam nadzieję, że wieczorem coś się większego ruszy. No znów się coś trafiło. Jeszcze nie wiem co. Ale pewnie leszcz. Ale duży. A jak? Jest ładne leszczysko. I co, po nocy lipa. Brań kurczę prawie zero, ale w dzień brały. Złapaliśmy ogólnie z dwadzieścia pięć leszczy, także nie ma co narzekać. Sporo tego było i to duże. Wszystko z ikrą albo z mleczem, także grubiutkie, tłuściutkie. No poza tym co, no karpie jeszcze nie wiem, za zimna woda im, czy się nie ruszają na razie. W zeszłym roku już o tej porze łowiłem, no ale być może, że było cieplej. No ale nie ma co narzekać. No już prawie wszystko mamy poskładane. Już tu niewiele zostało. Jeszcze parę minut. I czas przygody na ten weekend dobiegł końca. A więc cóż, mogę powiedzieć. Do zobaczenia i do następnych ryb, nie? No pozdrawiam wszystkich, na razie, hej.